Witajcie ponownie. W wyprzedaży ciąg dalszy. Po stoliku typu P C B, który omawiałem i prezentowałem w poprzednim filmiku, jest kolejny stolik na wyprzedaży warsztatowej, jesiennej mojej. Jest to stolik wykonany również z jawora o wymiarach sto piętnaście na siedemdziesiąt na cztery centymetry, o wysokości siedemdziesiąt pięć. Ten tym razem został wyposażony w nogi skośno-bukowe. Tak jak widać, deska jest klejona. Jest z wadami, jest to specjalnie zrobione oczywiście jak najbardziej, bo pięknie się jawor komponuje z czarną, z czarną szpachlą, z czarnymi żywicami. Jest to dodatkowo taki humorystyczny akcent wtrącony, jest wyfrezowany BALUM, znany nam z kreskówek telewizyjnych, patrzący ze zdziwieniem na sęka, <laughs> na wyrwę w desce, także fajnie to wygląda. Jawor jest ciekawym drewnem w ogóle, tak jak widać jest super wybarwiony, ma też błyszcz, pod różnym kątem daje takie refleksy. Blat został zabezpieczony twardym woskiem do parkietów, także tak jak w poprzednim, no zresztą używam tego, tego, jest trwały, odporny na zabrudzenia, na plamy, tego typu historie, także piękna rzecz. Cena też rozsądna, na pewno będzie, jako że to wyprzedaż, także polecam serdecznie. Jeszcze sobie taki rzut zrobimy po tych wadach, bo ładnie to wygląda. Jest wybarwiony w kolorze cappuccino, czyli taka, taka mgiełka dosłownie, czyli jest to drewno w kolorze naturalnym, leciutko, tylko leciutko słomkowo przeciągnięte kolorem. Polecam serdecznie i zapraszam do oglądania moich następnych propozycji wyprzedażowych jesiennych. Trzymajcie się.